Wise men say only fools rush
Jest pierwszy dzień Bookathonu i ja właśnie zmontowałam mój T B R na Bookathon, w sensie no tak z pół godzinki temu i teraz czekam, aż się wstawi, w sensie załaduję na YouTube. W międzyczasie y, moja dzienna dawka BookTube'a oraz sztuki <laughs> rysuję sobie. Y, tak, zaraz będę czytać. Jej. <laughs> Właśnie się zorientowałam, że jestem głupia i Fantastyczne zwierzęta wcale nie mają osiemdziesięciu ośmiu stron, tylko sto piętnaście, bo tu wcześniej jest jeszcze trzydzieści pięć stron, które są nieponumerowane razem z pozostałymi, w sensie po prostu w którymś momencie e, zmienia się numeracja. Okej, kochani, wy jeszcze o tym nie wiedzieliście, ale zasadniczo ten tydzień z Bookathonu jest moim pierwszym tygodniem bycia fit. Więc na przykład będę się dzielić z wami moimi obiadkami i będę się chwalić moimi znikomymi e, zdolnościami kulinarnymi i nawet nie potrafię wymówić tego słowa. Gratulacje, Remi. I na przykład dzisiaj jem sobie kaszę jęczmienną chyba, <laughs> sałatę, pomidory, truskawkę oraz przepyszne, mam nadzieję, fasolki szparagowe oraz cieciorkę z przyprawami. Tak, oczywiście bułka tarta przy y, fasolkach musi być odrobinę przypieczona zbyt mocno, bo obiad bez spalenizny to nie obiad. Taka jest moja zasada, którą wyznaję ogólnie od dawna, więc tak, teraz będę jeść i czytać. Za co prawdopodobnie niektórzy chcieliby mnie zamordować, ale mnie to nie interesuje. Jej, lubię żyć swoim życiem.
in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?
Wróciłam do domu, byłam na spacerze z przyjaciółką Anią, pozdrawiam, i z Cebu. E, I aktualnie jestem na stronie dwudziestej siódmej tej drugiej części, która jest ponumerowana już normalnie, czyli około pięćdziesiątej, tak normalnie, coś w tym rodzaju. Słabo mi idzie na razie to czytanie, bo nie mogę się skupić, bo nie mam żadnej fabuły, w którą mogłabym się wciągnąć, ani bohaterów i tak sobie czytam, sprawdzam telefon, czytam i tak w kółko, ale będzie dobrze. Okej, kochani, czas na porcję feelsów, bo doszłam do literki W, czyli Werewolves i pismo Harry'ego jest tutaj napisane aren't all bad. Nie wszystkie wilkołaki są takie złe. A wiecie, kto był wilkołakiem? Wiecie, kto był wilkołakiem? Remus Lupin, moje dziecko, mój syn, moje słońce, moje gwiazdy, mój księżyc.
Całe moje życie, najcudowniejsza postać w Harrym Potterze, no może nie, no ale jedna z najlepszych postaci, po prostu na, na, najcudowniejszy człowiek w tym świecie i w ogóle. I jest tutaj jakiś dopisek o jakiejś książce wydanej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, w sensie, no wiadomo, z, ze świata Harry'ego Pottera, tak fikcyjnej książce, bla bla bla, która się nazywa Harry's Note Human Heart i jest napisana przez Anonima. E, tak, i jest to historia walki z likantropią jakiegoś czarodzieja. A wiecie, wiecie kto żył w siedemdziesiątym piątym i był w Hogwarcie w siedemdziesiątym piątym i zmawiał się z likantropią w siedemdziesiątym piątym? Tak jest, Remus Lupin. Teoria? Remus to napisał. No bo bądźmy szczerzy, ten chłopiec na pewno byłby zdolny nawet w wieku piętnastu lat do napisania bardzo dobrej książki, czy to powieści, czy to książki naukowej. Tak, mój syn Remus Lupin. Tak, dosłownie kilka minut po tym, jak kręciłam ostatni update z wilkołakami, skończyłam czytać Fantastyczne Zwierzęta. Wiedzieliście, że Newt Scamander ma na drugie Artemis? Artemis jak Artemida, to jest damskie imię. No hej, hej, hej. Jest dwadzieścia osiem minut po północy. Ja właśnie skończyłam czytać Dawcę. Yy, więc tak, przeczytałam dzisiaj dwie książki, bo no Fantastyczne Zwierzęta wiadomo są krótkie, a Dawca też jest w miarę krótki i do tego super wciągający. Przez ostatnie kilka godzin nie mogłam się ruszyć, bo tak bardzo chciałam czytać dalej i w tym momencie bardzo muszę siku, ale <laughs> byłam zbyt zajęta czytaniem, żeby pójść do toalety, więc to chyba o czymś świadczy. No książka była świetna. Tyle na razie powiem, bo muszę trochę zebrać myśli chyba. E, ale mam wrażenie, że była za krótka, już tam gdzieś w połowie byłam jak, ale, ale zostało tylko pół książki. Co będzie dalej? Pomocy. I tak, i wciąż tak myślę, że nie obraziłam się za parę więcej rozdziałów, ale tak, teraz jestem super zmęczona i idę spać, więc do zobaczenia jutro. No, pa. A jeszcze, żeby wszystko było jasne, to dzisiaj przeczytałam Fantastyczne Zwierzęta, które miało około stu dwudziestu stron chyba, tak mi powiedziało Goodreads, yy, oraz Dawcę, który miał dwieście dziewięćdziesiąt dwie strony, więc razem jest czterysta dziesięć stron około, plus minus, więc w sumie już prawie jedna trzecia. Jest czwartego lipca rano, w sensie jedenasta. Ja dopiero wstałam, bo nie spałam do drugiej. I jem sobie śniadanie w postaci Dużej ilości arbuza. I dzisiaj będę czytać Przeklęte dziecko. Boże, mój głos to jakaś porażka, co się dzieje? Miałam iść na rolki z ziomkami, ale jednak nie idziemy na rolki, tylko idziemy na planszówki, ale i tak będę czytać Przeklęte dziecko. Mm, no na pewno mi się nie spodoba, ale będę fangirlować z ten, przez Scorpiusa i Albusa, więc może chociaż trochę będzie to przyjemne. I tak, do zobaczenia za parę godzin. Boom! Kochani, muszę ustawić aparat tak, żeby nie było widać mojego syfu na szafce nocnej, nieważne. Więc jestem na dwudziestej ósmej stronie Przeklętego Dziecka i minęła jakaś godzina, odkąd nagrywałam ostatni update, w sensie jak się obudziłam, yy, bo bardzo wolno mi to idzie, ale to dlatego, że to jest po prostu jakiś żart. I tak, i mam parę rzeczy, bo ja nie chcę mówić o tych rzeczach, które są złe, w sensie pewnie i tak powiem, ale postaram się mówić bardziej o tych rzeczach, które mi się spodobały. Na przykład to, że Ron powiedział, że Fred i George zakładali się o to, czy Ginny trafi do Slytherinu, kiedy miała jedenaście lat. I szczerze? Mogłaby. I ja byłabym przeszczęśliwa. Wyobraźcie to sobie, Ginny Weasley, będąc swoją zajebistą sobą. Przez pierwszy rok wszystko jest podobnie, nie ma znajomych, zaprzyjaźnia się z Tomem Riddlem, cała ta akcja, Harry tak ją ratuje, bo to siostra Rona i w ogóle bla bla bla. Ale potem ona ma taki szpan w Slytherinie, <laughs> że przyjaźniła się z Tomem Riddlem przez rok. A wy co, nadal y, wyzywacie ludzi od szlam, haha, lamusy. I potem na tę swoją reputację po prostu nawróciłaby wszystkich na odpowiednią drogę, w sensie no odpowiednią, no to trochę złe słowo, no po prostu uświadamiałaby części uczniów, że to, że ich rodzice mówią, że ludzie z mugolskich rodzin są gorsi czy coś, to nie znaczy, że tak jest i po prostu, po prostu by ich trochę to edukowała. Tak, okej, dziękuję. Do tego <clears throat> Ginny w ślizgońskiej drużynie Quidditcha. Wyobraźcie to sobie, jest, jest mecz Quidditcha, Gryffindor, Slytherin. W Gryffindorze Harry, nasz ulubiony Harry James Potter, najsłodszy z dorosłych dzieciaków. I co? W przeciwnej drużynie jego dwa crushe. Młodsza siostra jego najlepszego przyjaciela, której nie powinien crushować, i Draco Malfoy, którego nie powinien crushować, bo się nienawidzą. Wyobrażacie to sobie? Bo dla mnie to jest po prostu cudowna, cudowna perspektywa. No i co? Jak wiadomo, Slytherin to jest dom, z którym się nie zadziera, tak? Zwłaszcza jeżeli chodzi o bronienie swoich. Więc yy, po prostu Ginny i Luna... Gdyby, gdyby Ginny była w Slytherinie, a Lunę wciąż ktoś by prześladował, to ona, Ginny zrobiłaby wszystko, żeby temu zaprzestać.
A miałaby taki skład ze Slytherinu, <laughs> miałaby takie chody, że już nigdy by im nie podskoczył i wszyscy byli szczęśliwi. To by zrobiło tyle dobrego. Wszystkie kolejne dzieciaki z rodzin Potter, Weasley, Granger czy coś w tym rodzaju nie wychowywałyby się już ze świadomością, że muszą koniecznie być w Gryffindorze, bo inaczej świat się zawali i że wcale nie jest tak, że do Slytherinu trafiają tylko źli goście. To byłoby piękne. To byłoby cudowne. Aha, jeszcze małe pytanko. Jakim cudem Rose Granger Weasley, której pierwszymi cechami, które poznajemy, jest ambicja, chęć zdobywania wiedzy oraz takie trochę rządzenie się. Jakim cudem? Jakim cudem to dziecko trafiło do Gryffindoru? Czy ktoś mi potrafi to wyjaśnić? Bo ja nie, nie, ja nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. I nie akceptuję. I po prostu nie, nie. Hermiona zaproponowała Harry'emu toffee. On powiedział, że nie, bo chwilowo odstawiają cukier, bo można się od niego uzależnić. Wiecie, co się stało? Ginny Weasley, będąc swoją super sportową, quidditchową kobietą, yy, <laughs> usłyszała od jakiegoś trenera, że ma zmienić dietę, bo tak, bo nie wiem, ma cukier za wysoki, cokolwiek. I teraz męczy całą rodzinę. Ja, ja wam mówię, to nie jest tak, że ona na przykład nie chce dawać słodyczy swoim dzieciom. To jest tak, że ona, ona nie będzie cierpieć sama. Ona nie da rady nie jeść słodyczy sama, więc yy, wciąga w to całą rodzinę i tak, tak, tak było. Taki jest kanon. Sorry, ludzie. Honey update. Y, jestem na sto pierwszej stronie, mniej więcej. I tak, to mój nieśmiertelny sweter z Gryffindoru, który noszę tak często, że nie pamiętam, kiedy ostatnio go prałam. Tak, ta książka to żart i idealnie pasuje do wyzwania zła książka i nie wiem... <laughs> Nie wiem, czy będę ją jeszcze dzisiaj czytać, ale w sumie i tak jestem do przodu z wyzwaniami, bo wczoraj przeczytałam Dawcę, więc zostały mi tylko trzy książki oprócz Harry'ego Pottera, więc mogę go sobie odłożyć na jutro albo na kiedyś tam w przyszłości, bo szczerze to już po prostu ja nie wytrzymuję. E, nie wytrzymuję głupoty tej książki. Jedyne fajne zdanie takie, z którym w stu procentach się zgadzam i które jest bardzo rela- relatable, to jak odciągnąć uwagę Scorpiusa od trudnych problemów emocjonalnych? Należy go zabrać do biblioteki. To jestem ja. Ja jestem Scorpiusem. Scorpius, Scorpius to ja. Scorpius jest w Ravenclaw. Brrr. Tak, teraz muszę trochę posprzątać w domu, w sensie zanieść ubrania do szafy. E, <laughs> sprzątanie, sprzątanie level Remi. E, a potem muszę się ogarnąć, przebrać, bo to śmierdzi. E, <laughs> I będę jechać do ziomki grać w gry planszowe i będzie fajnie, więc raczej dzisiaj już sobie nie poczytam, ale w sumie to nie, nie szkoda mi, bo to jest przeklęte dziecko, okej. Nie szanuję, nie szanuję tej książki. Jestem już ubrana i gotowa do akcji i zaraz będę się pakować i lecę grać w planszówki, walić przeklęte dziecko, kogo obchodzi ta książka? Książka!
Shall I stay? Would it be a sin?
No hej, jest piątego lipca, godzina dwunasta dwadzieścia trzy. Ja właśnie wróciłam do domu i zrobiłam sobie jedzenie. I tak, od wczoraj przeczytałam tylko trzydzieści trzy strony Przeklętego Dziecka, jestem na sto trzydziestej trzeciej stronie. Ale dzisiaj się będę brać dalej za czytanie i może skończę, bo przydałoby się, bo to już ten dzień, kiedy powinnam kończyć tę książkę. Więc jak każdy prawdziwy, szanujący się weganin, dzisiaj mam na ten posiłek yy, sałatę, ponieważ yy, tak się akurat złożyło, że moja mama yy, skosiła trawę w naszym ogrodzie. Już nie miałam bym co jeść, więc musiałam się zdecydować na najbliższy odpowiednik trawy, czyli sałatę. Ja tak serio to po prostu miałam straszną ochotę na sałatkę. I jest to dwunasta, więc w sumie nie wiem, nie wiem, czy to jest moje śniadanie, jeżeli jadłam wcześniej tylko jogurt wegański, yy, czy może taki wczesny lunch. Ale już dawno pogodziłam się z tym i jakby uznałam to za moją życiową zasadę, fakt, że yy, po prostu życie bez narzuconych posiłków o konkretnych godzinach czy w konkretnej postaci jest po prostu piękniejsze. I, i, i tak, i, i to ja w to głęboko wierzę, że życie bez presji tego, co się powinno zjeść, na jaki posiłek, bez przypasowywania biednych pożywień do jakichś szufladek, śniadanie, obiad, kolacja. Bez tego życie jest cudowniejsze i polecam takie podejście do życia każdemu. E, najfajniej się je na śniadanie pizzę, każdy to chyba wie. No i tak, ja teraz będę czytać i jeść. Hejka, hejka, jest koło szesnastej trzydzieści chyba, piątego lipca i jestem na stronie dwieście dziewięćdziesiątej pierwszej w Przeklętym Dziecku. Tak. I teraz jadę na miasto spotkać się z przyjaciółmi i będę czytać dalej. Godzina, o nie wiem która, ale późna. I właśnie skończyłam Harry Potter Przeklęte Dziecko. No i no mech, no nie było to świetne. Cieszę się, że mam to już ze sobą. Trzecie wyzwanie skończone na czas teoretycznie, no bo jest trzeci dzień, czyli nie jestem do tyłu przynajmniej. I jutro zaczynam biografię chyba, chociaż boję się, że jak ją zacznę, to będę ją czytać przez resztę tygodnia i nie zdążę przeczytać dwóch pozostałych książek, ale to nieważne, nieważne.
Na razie jestem zadowolona i idę spać. Jest szóstego lipca, godzina trzynasta mniej więcej. Ja jestem na czterdziestej siódmej stronie y, biografii Disneya i teraz będę się ubierać, bo jestem w piżamie, i montować film, a potem pewnie jeszcze poczytam, więc... Teraz się naprawdę bardzo mocno zirytuję, ponieważ właśnie zmontowałam filmik, w sensie w sumie jakąś godzinę temu i od godziny próbuję go zapisać, bo mój program ciągle się wyłącza i nie działa i... Ooo! Serii, czy Remi kiedyś będzie miała normalny, działający program do edycji filmów, bo na razie się nie zapowiada na to. Jak żyć. Więc aktualnie męczę się z tym programem, w międzyczasie oglądam filmiki na YouTubie i przeglądam Tumblra, a powinnam czytać, no bo jednak jeszcze trzy książki, a w weekend będę dość zajęta, więc powinnam zrobić teraz. Ale no nie mogę jednocześnie czytać i męczyć się z tym programem, zwłaszcza że chyba okazuje się, że najprawdopodobniej będę musiała po prostu zmontować ten filmik od początku jeszcze raz. To jest przykre, bo chciałam, żeby już był mniej więcej zaraz koło piętnastej na kanale, ale no nie da się. Nienawidzę swojego życia. E, co tam oprócz tego? Dostałam awizo, co jest w ogóle bardzo zabawne, bo ja siedzę cały dzień w domu i otworzyłam drzwi listonoszowi. I on po prostu wrzucił mi awizo do <laughs> skrzynki na listy, więc dzięki Poczto Polska. To bardzo sensowne, tak. Więc koło osiemnastej pewnie będę iść na pocztę. Wow! Książka prawdopodobnie, mam nadzieję. No i tak, oprócz tego to no nie czytam. Siedzę, marnuję czas. Zaraz będę robić obiad, więc może do obiadu sobie poczytam i dam sobie na razie spokój z tym filmem, w sensie po obiedzie go zmontuję i wstawię jakoś na wieczór.
If I can't help falling in love with you, how the river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things were meant to be.
Wróciłam z poczty. Wiecie, co było w mojej paczuszce? Tak, to będę czytać w przyszłym tygodniu prawdopodobnie po zakończeniu Bookathonu. A na razie siedzę, czytam biografię Disneya. Jestem na, zaraz powiem, której stronie, sześćdziesiątej drugiej, wow. Ja czekam, aż film się wstawi, pewnie będzie dopiero o dwudziestej. No cóż, takie życie, nie moja wina, że mi się program zepsuł. Piję sobie kawę i martwię się tym, że nie uda mi się zdążyć do końca tygodnia skończyć tych trzech książek, które mi jeszcze zostały, bo Walta Disneya bardzo wolno mi się czyta, ma duże strony, małą czcionkę, no to jest, to jest biografia, więc wiadomo, że jest tam dużo informacji do przetworzenia, mylą się te wszystkie nazwy.
No ale nie tracę nadziei, może się uda. Te dwie pozostałe powinny być bardzo przyjemne i szybkie w czytaniu, więc mam nadzieję, że jednak mimo wszystko się wyrobię. Jest pierwsza czterdzieści trzy, jestem na sto czterdziestej ósmej stronie tej książki. Mogłabym jeszcze poczytać, bo nie jestem zmęczona, ale wszędzie latają komary, więc idę spać. Jest chwila po siódmej rano i ja jestem na nogach tylko dlatego, że nie mogłam zasnąć przez całą noc, więc ogólnie fajnie. Oczywiście nie wykorzystałam tego czasu na czytanie, mm. ale od jakichś dwóch godzin sobie czytam i jestem już na dwusetnej stronie i zostało mi tak tyle, z czego nawet tam ostatnie kilkadziesiąt stron to już nie jest książka do końca, tylko jakiś tam spis czegoś tam, więc jest dobrze. Hejka, no więc około tej ósmej zasnęłam. Ja obudziłam się o dwunastej. Teraz jest prawie trzynasta, za piętnaście trzynasta i ja zjadłam śniadanie. Nie ubrałam się, bo jestem leniwą kluchą i strasznie pada, co trochę psuje mi plany na weekend i prawdopodobnie daje więcej czasu na czytanie, więc może jednak zdążę. No i teraz będę sobie czytać przez chwilę, bo mam do wyboru albo czytanie, albo sprzątanie w domu, więc chyba jednak wolę poczytać. A tu siedzi mój piesek. Ogólnie nie polecam strategii nie śpię całą noc i śpię potem pięć godzin rano, bo to nie jest fajne.
Take my hand, take my whole life too, 'cause I can't help falling in love with
Po kilku godzinach nic nie robienia, przerywanego czytaniem, yy, zjadłam obiad, ubrałam się, wow, jestem ubrana, słuchajcie kochani, w ubrania, które nie są piżamą. I teraz będę robić ciasto, bo jednak mamy gości. Będę robić brownie wegańskie. I tak, to jest mój plan na teraz. Yy, zostało mi jakieś sto stron do końca książki i mi się nie chce czytać, tak mi się nie chce czytać.
you. How the river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things were meant to be. Oh, take my hand, take my whole life too, 'cause I can't help falling in love with you. 'Cause I can't help falling in love With you.
Jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia i bardzo mało dzisiaj przeczytałam, bo jakoś mi się strasznie nie chciało. E, teraz naoglądałam się dużo głupich filmików na YouTubie z zespołami, których słucham lub nie słucham, ale wiem, o co chodzi. E, I moje włosy układają się tak typowo emo. Myślę, że to przeznaczenie i że o to chodziło, więc e, kochani, myślę, że tylko jedno mogę zrobić w tej sytuacji. Ale tak, już mi się znudziły te filmy i chyba nie ma nic ciekawego na YouTubie dla mnie w tym momencie, więc będę czytać. Moja mama robi sobie jakiś wieczór oglądania filmów z koleżankami i siedzą w ogrodzie, na tarasie, w sensie, czyli tuż pod moim oknem i oglądają filmy na takiej wielkiej tablicy, jak w szkole, wiecie, takie, na których się wyświetla rzeczy z rzutnika. E, I czuję się bardzo niezręcznie z tym i aktualnie boję się wyjść z pokoju po jedzenie, którego jest dużo, jest bardzo smaczne, ale i tak się boję wyjść, bo nie znam tych ludzi. Pamiętacie, jak jakieś dwie godziny temu mówiłam, że idę czytać? No więc nie czytałam. Okazuje się, że mam aż tak emo nastrój, że musiałam się wyżyć artystycznie, słuchając M C R-u, e, więc przez ostatnie dwie godziny rysowałam to. Jestem dosłownie tak leniwa, że nie chciało mi się wstać i przejść metra, żeby wziąć do ręki ukulele i zobaczyć, jak wygląda ten instrument, żeby narysować go w miarę podobnie do tego, jak wygląda w rzeczywistości. I po prostu improwizowałam, więc mam tu jakąś śmieszną karykaturę ukulele. Tak, kocham żyć. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze będę coś czytać. Trochę mi się nie chce, trochę mocno mi się nie chce. Chyba tracę zapał do tego maratonu. Jest za dziesięć czwarta i przeczytam jakieś dziesięć stron książki może teraz. W sensie dzisiaj wieczorem. Eee, I nie śpię, bo nie wiem, najwyraźniej nienawidzę siebie bardziej niż myślałam, że siebie nienawidzę. Zaczyna się robić jasno. I to jest bardzo smutne. W każdym razie ja idę spać i jutro będę się martwić czytaniem, bo nie mam siły dzisiaj. Jest trzynasta ósmego, ósmego lipca. Eee, dopiero wstałam, bo jestem śmieciem. I będę czytać, w sensie będę się starać czytać, skończyć Disneya. Mam nadzieję, że uda mi się go skończyć dzisiaj i że jeszcze zdążę przeczytać dzisiaj Słońce też jest gwiazdą. Byłoby miło. No i Tak, to, to tyle. Od wczoraj ciągle skaczę pomiędzy czytam, mam bookathon, muszę przeczytać jeszcze dwie książki w ciągu tego bookathonu, muszę się pospieszyć, a mam gości, jest dużo jedzenia, nic mi się nie chce, więc trochę słabo mi idzie. Yy, wciąż mam jakieś, no może trochę mniej, jakieś siedemdziesiąt stron do końca książki. Potem zabieram się za Słońce też jest gwiazdą, mam nadzieję, że uda mi się skończyć w miarę szybko. Um, jest pierwsza czterdzieści trzy i skończyłam czytać Walt Disney Potęga Marzeń. Um, I zasadniczo jestem bardzo blisko płakania jak dziecko, bo jakoś nie przewidziałam tego, że czytając biografię martwego człowieka muszę dojść do momentu, w którym on umiera. I to jeszcze nie jest po prostu jakiś człowiek, tylko Walt Disney. Um, więc y, <laughs> pozdrawiam siebie, to prawdopodobnie przez zmęczenie, bo już trzeci dzień z rzędu słabo śpię. Um, no, więc myślę, że jutro w końcu zacznę inną książkę, no bo ileż można. I zasadniczo y, stwierdziłam, że nawet jeżeli nie uda mi się na przykład skończyć y, Osobliwego Domu Pani Peregrine, na przykład w tym y, w czasie trwania tego maratonu, to i tak już przeczytam odpowiednią ilość stron i, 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 i skończę ten maraton y, szczęśliwie, w sensie sukcesem. Więc na razie się tym nie martwię i idę tylko spać i, i spróbuję nie płakać z powodu śmierci Walta Disneya, która była jakieś pięćdziesiąt lat temu. Jest niedziela około dwunastej może. E, właśnie wstałam, ubrałam się, ogarnęłam, zjadłam śniadanie i teraz jedę na zakupy z ojcem. Spróbuję nie kupić zbyt wielu książek. <laughs> To się nie uda, nieważne. E, I ogólnie dzisiaj muszę przeczytać około pięćset stron, więc po powodzenia dla mnie. E, ale nie tracę wiary, bo mam te lżejsze książki teraz, więc wierzę, że mi się uda i będę, będę walczyć do samego końca. Kochani, kochani, właśnie złożyłam zamówienie na Book Depository. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem świata i będę umierać, aż te książki do mnie nie dojdą. Ale ogólnie to ja jestem, myślę, że wszyscy to wiedzą, że jestem uzależniona absolutnie od kupowania książek. Tak dawno nie kupowałam większej ilości książek, że aż mnie nosi, tak szczerze mówiąc. Więc jestem bardzo podekscytowana i bardzo się cieszę. I teraz idę czytać Słońce też jest gwiazdą. Jestem już tak tutaj. Na początku mam nadzieję, że uda mi się to skończyć do końca dnia i chociaż zacząć Osobliwy dom Pani Peregrine. Po, po, powodzenia ja. Właśnie sobie podliczyłam i zostało mi jeszcze dosłownie dziewięćdziesiąt stron. Przeczytałam jakieś dziewięćdziesiąt parę stron Osobliwego domu Pani Peregrine. Jest druga pięćdziesiąt sześć, ale to nieważne, ja to liczę do bookatonu, tak, wszystko jest w porządku, mam tysiąc pięćset stron, wszyscy są, są szczęśliwi.
Udajemy, że wszystko jest okej i...